Generalnie nic się nie dzieje. No, okres przygotowawczy ma to do siebie, że rodzi wiele tam niespodzianek i jakichś tam roszad kadrowych. Często są to tylko, mówię, insynuacje i jakieś tylko plotki i chyba to akurat jest właśnie taka plotka.
Czyli Maciej Lewandowski i Marek Zętkiewicz nie odchodzą ze Startu.
Nie, zdecydowanie nie. Na dzień dzisiejszy przynajmniej mi nic o tym nie wiadomo.
Kto wzmocni przed rundą wiosenną zespół Startu już na 100%? Kim się wzmocnicie?
Na 100% Kamil Rzewucki, Czarek Smykowski, Jacek Tarka. Trwają jeszcze rozmowy w sprawie pozyskania Marcina Zalesiaka i jeżeli uda nam się sfinalizować te rozmowy, to będzie już zamknięta kadra definitywnie.
2 tygodnie do rozpoczęcia rundy wiosennej. Jak w tej chwili wygląda zespół Startu Radziejów?
Jesteśmy po tym najtrudniejszym okresie, gdzie natężenie zajęć było największe i sam jestem ciekaw, co tu dzisiaj będzie, co chłopaki dzisiaj pokażą. Na pewno będzie brak świeżości, no ale to jest naturalne w tym okresie. No, zobaczymy, sam jestem ciekaw. Najcięższy mecz czeka nas w sumie za tydzień, gdzie spotkamy się z Lechem Rypin. To będzie taki test wiążący przed ligą.